Cześć, ja jestem Sakton. Witam i zapraszam na kolejny odcinek. Zagrajmy w Hearts of Iron trzy. Niestety nasza inwazja na Zjednoczone Królestwo musi, musi chwilę poczekać, ponieważ nie mamy w tej chwili konwojów. Okej, oczywiście musimy poczekać do, mm, do końca lipca, aż się one wybudują. Ale będę chciał też od razu dodać z kolejnych dwieście do produkcji. sto dni to w końcu nie jest tak mało, trzy miesiące ponad. Dobra, już naszą flotą tutaj, mm, flotą, tutaj, tą flotą już płynę po następne jednostki. Co chwilę niestety tracimy nasze konwoje. Okej, co my tutaj mamy? Jakaś technologia się skończyła. Wynajdywać. Okej, tutaj tych wszystkich już mogę wziąć na pokład i przebazować, a nie, po prostu wysadzić jednostki w Lizbonie. Okej, mamy także nasze samoloty. I ich nową bazą będą Ateny. Dobrze. Tam zwiększymy rangę, żebym mógł większą ilością samolotów dowodzić. Większą ilością szwadronów. Dobra, teraz pytanie, czy pamiętam, jak to zrobić. Będę chciał w każdym razie konwój z zapasami tutaj eskortować. No właśnie, es eskorta Lizbona Genua. No i miejmy nadzieję, że to tutaj jakoś wyjdzie. Czy nie będziemy tracić tego najważniejszego w tej chwili konwoju, czyli tego, który zaopatruje Lizbonę w zapasy. Okej, wychodzi na to, że chyba nie. Niestety cała reszta już, już nie ma tego szczęścia. A tutaj rebelianci cały czas nie dają nam spokoju. Dobra, musimy po prostu teraz przeczekać tą chwilę. Popatrzmy na front wschodni. Okej. Mm, Związek Radziecki zadecydował o Wielkiej Wojnie Pańszczyźnianej, no, czyli ich stopień poddania wynosi już ponad dwadzieścia procent. No właśnie, dwadzieścia przecinek sześć.
Dobra, no czyli Niemcy sobie jakoś radzą. Wprawdzie nie tak, nie udało mi się podbić Rosji już w czterdziestym pierwszym, ale i tak jest chyba nieźle. Miejmy nadzieję, że się porządnie zdołają wykrwawić tam i wtedy wbijemy sztylet w plecy Niemcom. Dobra, ale w każdym razie wynale- wynaleźliśmy technologię radiową. Teraz sobie bardziej praktyczne zastosowanie, czyli damy radia naszej piechocie, co zwiększy ich efektywność w walce. Dobra, tutaj mogę dodać kolejne, kolejny szwadron. Ach, utraciliśmy trzy okręty, w tym dwa transportowce. Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, ale w każdym razie nasz konwój zdaje egzamin. Cały czas tutaj chyba mamy jakieś zapasy. No, jednak nie. <laughs> Dobra, ale z tych zapasów na tyle, że, że po prostu no jakoś wytrzymują te nasze jednostki w tym miejscu. Dobra, oddział specjalny. Kolejna jakaś bitwa była, ale nie zauważyłem jej rezultatu. Czy tutaj coś będę miał? Nie wiem. Chyba nie mam. No jest trudno. Dobra, oddziały specjalne cały czas niech będą. Tutaj jeden szwadron do Toronto. Dwa kolejne może już do Rzymu. Dobra. To to ten szwadron. No, te połączę. A ten dywizjon lotniczy już niech zacznie patrolować niebo nad Morzem Śródziemnym. Ja muszę go przydzielić do, do dowództwa w Budapeszcie. Dobra, to są już podpięte, ok. No, dalej. Niech idą. Dobra, doktryna wojenna piechoty. I co jeszcze? I silniki powietrzne.
Dobra, znowu coś. Okej. Okay. Znowu do Rzymu. Dobra, powoli już mogę myśleć nad tym atakiem. Za chwilę. Dobra, możemy też musiał pomyśleć nad jakąś eskortą. O, mamy, mam wolne punkty przemysłu. Tak więc zgodnie z tym, co jeden widz pisał pod komentarza, w komentarzach pod poprzednim filmem, będę chciał teraz nasze porty jakoś poosłaniać przed ewentualnymi desantami. Dlatego stworzę oddziały garnizonowe. Okay, po trzy oddziały w każdym. No i powiedzmy tak trzydzieści na start. Dobra. Mamy już na plusie nasze konwoje. Więc tych tutaj przemieszczę do, do Lizbony. Okej. No i cały oddziałów oczywiście muszę zapakować. Czy jeszcze ktoś się zmieści? Nie. Idealnie jest. Tak więc do Plymouth. Okej, jest tam jakiś oddział. A powiedzmy, że dwa oddziały wyślę, żeby go przyszpilić w miejscu. A cztery wylądują w Bodmin. Czy te oddziały są w zasięgu naszego centrum dowodzenia? Powinny być. Okej. Czy nasza flota jest podpięta do niego? Jest. Dobra, będziemy musieli jak najszybciej zająć kolejne porty. Niestety nasze oddziały nie mają zbytnio zapasów. Dlatego będziemy musieli w miarę szybko zająć Londyn. Dobra. Czyli nasz pierwszy port zaraz powinien być zdobyty już.
Świetnie. Tak więc tych już po tej bitwie będę mógł wsadzić już w porcie. Doskonale, ci niech stoją w miejscu. Już popłynę po kolejnych. Teraz pytanie, czy już jest jakiś konwój, który tam płynie? Nie ma jeszcze. Ale za chwilę powinien być. O, właśnie. Jak jest tutaj port? O, dziesięciopoziomowy, świetnie. Czyli ile tam konwojów? Leci dziewięć z zapasami. Doskonale. Dobra, za chwilę będziemy będziemy mogli przemieścić się dalej. Teraz powiedzmy. Dobra, dajmy tutaj piąty oddział. Dobra. Nie, to jeszcze niech się ulepsza. Ulepsza to naszą oczywiście artylerię. To jak najbardziej wzmocni nasze dywizje. Dobra. Jakieś czołgi się na pewno przydadzą. O, tutaj. Czy ta prowincja jest w jakikolwiek wartość, w jakikolwiek sposób wartościowa? Nie jest. Dobra. O właśnie, będę potrzebował jakichś samolotów tam. Czy bardziej licznego, powiedzmy. Te samoloty niech tutaj się przemieszczą. Okej, niech rozpoczną patrolowanie nieba. Okej, tymi zaatakuje już Butte. Mam już nasze czołgi. Czy tutaj jest... Tutaj są lasy, tutaj są równiny, więc te czołgi niech szturmują tutaj te pozycje. A tutaj z cztery oddziały wspomogą. Oni się wykrwawili podczas ataku na naszą pozycję. Dobra. Na razie nie, nie muszę płynąć po kolejne oddziały, ale już powiedzmy się, się przemieszczę do tamtego portu.
Dobra, jak tam nasze samoloty? O, coś się ulepszyło. Co dokładniej? Chwileczkę, tutaj to powinno być. Wojska specjalne. Next. Znowu coś przegapiłem, wybaczcie. Jak ktoś zauważył, co to było, proszę napiszcie w komentarzu. Okej. Wracamy do inwazji. No dalej. Dobra, ci wszyscy powiedzmy do tej prowincji. Dobra, mamy tutaj jakieś zapasy na szczęście. Hmm. Zapasy są tutaj. No, niewielkie zapasy mamy. Infras- infrastruktura też jest w całkiem niezłym stanie. Dobra, tak więc tutaj zaatakuję. I miejmy nadzieję, że uda nam się zniszczyć tutaj część tych oddziałów. Bardzo by nam to pomogło. Tutaj jest jakiś oddział, ale on nie powinien stanowić problemu. Dobra, jakieś doktryny morskie dla niszczycieli się cały czas tworzą, ale to jest trzon naszej floty. Czy mamy coś tutaj, co mogłoby wzmocnić nasze eskortowce? Nie. Dopiero to obrona komercyjna. Okej, więc może bardziej pomyślę teraz nad, nad produkcją eskortowców. Powiedzmy ze sto pięćdziesiąt. Okay, jakiś jeden oddział tutaj całkiem, całkiem niezłe baty tutaj nam sprawia. Okej, ale tym już mogę zaatakować tę pozycję.
O, doskonale. Świetnie. <clears throat> Dobra, tą prowincję mogę zdobyć. Tak, żeby była po prostu. Nasze czołgi dość szybko organizację straciły, szkoda. No ale ich doktryny nie są zbyt, zbyt mocno rozwinięte. Okej, świetnie. Mamy jakieś nowe doktryny morskie. Ja oczywiście wezmę te, które wspomogą nasze lekkie krążowniki. Okej, wszyscy do tej prowincji. Ach, kończy nam się paliwo, niestety. Trzeba wszystko w razie czego tutaj na ten, mm, na rezerwy, tak jest. Musimy zająć ten port. A ten także. Ale to za chwilę. Jest nowy czas. Musimy zająć Cardiff oraz Bristol. Dobra, atakujemy Bristol. Jest tylko jeden oddział, więc żadnego problemu nie powinno z nim być. Tutaj powiedzmy jeszcze cztery oddziały. Do Bournemouth. Dobra, kolejne jakieś konwoje tracimy, ale zauważyłem, że wolniej niż wcześniej.
Dobra, mogę już pomyśleć nad kolejnymi siłami. Nie potrzebuję na razie wojsk wysokogórskich. A jakieś czołgi, czemu nie? Ileż mam miejsca? Na dwa oddziały piechoty. Okej. Czyli płyniemy teraz tutaj, do tego portu. Już bliżej południa. Ci niech szturmują to miejsce. Ach, straciliśmy trzy okręty. Znaczy cztery okręty, dokładnie, kurczę. Niedobrze. Okej, nasza aparatura mechaniczna się udoskonaliła. Niech się cały czas ulepsza. Na samą górę ją dam. Dobra. Stąd możemy zaatakować Cardiff. Nie, ale... Tak, już zacznę szturm tutaj. O, Portsmouth muszę też zdobyć. I już zaatakuję Reading. Okej. Ach, ci nie mają paliwa. Tutaj ci oczywiście w to miejsce. Jak tam nasze zapasy? Okej, tutaj jakieś są niewielkie zapasy. Stąd już ładnie płyną. Okej, doskonale. Tylko ci cały czas, niestety, nasze czołgi niestety cały czas nie mają żadnych zapasów. Co, żaden oddział tam nie może? Ach. Okej, tutaj powiedzmy ze trzy oddziały. Czy w Newport mamy coś? Nie. Tutaj nie mamy żadnych portów, więc nawet się nie zastanawiam nad zdobyciem tamtego miejsca. Ci niech się przesuną bliżej tej strony. Okej, na razie muszę poczekać. A w sumie niekoniecznie. Dobra. Coś takiego. Musimy zdobyć Londyn i wtedy wszelkie nasze problemy zaopatrzeniowe pójdą w niebyt.
Okej, pierwsze nasze barki desantowe się skończyły tworzyć. Zakupiono oczywiście od Japończyków. Za co im niezmiernie dziękujemy. Dobra. Ale w tym miejscu już zakończę odcinek. Jak widzicie, całkiem nieźle nam idzie już ta inwazja. Niedługo zajmiemy Londyn, no i wtedy już pójdziemy na całego. Wtedy Zjednoczone Królestwo nie powinno stanowić żadnego wyzwania. Dobra, dzięki za uwagę, cześć!